Nie pozwoliłeś mi, Panie, pójść do spowiedzi, mimo że dziś jest rekolekcyjny dzień pokuty i pojednania. Przystąpisz za tydzień przed tym, kto jest stałym Twoim spowiednikiem i ojcem duchownym. Przez ten czas przemyśl, jak wyglądała Twoja droga. Zawiniłam wobec Twojej miłości zapominaniem o Tobie, o Twej ciągłej obecności. Nie potrafiłam podczas modlitwy oddać Ci wszystkich moich myśli. Często odchodziły, nawet nie wiem dokąd. Na początku były dni, w których nie potrafiłam oddalić niechętnych myśli wobec sióstr. Była też pycha. Nie umiałam z wdzięcznością przyjąć upokorzeń, o które wpierw prosiłam Cię i które mi dałeś. Budził się krytycyzm do ludzi i chęć izolacji. To chyba największe moje grzechy. Czy o czymś zapomniałam? Powinnaś ponadto pamiętać ciągle o poleceniach, jakie daję Ci na każdy dzień. Pamiętać moje pouczenia i starać się stosować do nich z większą gorliwością. Prosić o pomoc nieustannie. Pamiętaj też o słowach z Pisma. One są dopełnieniem tego, co mówię do Ciebie bezpośrednio. Pytasz, jaka jest droga do świętości? Właśnie taka. Tyle nędzy i tyle głupoty we mnie, Ojcze. Niczym jestem wobec Ciebie. Jak Ty możesz znosić to? Dlatego, że Cię kocham. Znam bezmiar Twej małości i bezsilności. Ja jestem wszelką doskonałością i nic nie trzeba mi dodawać. Mogę tylko przyjąć bezsilność i nędzę ludzką, by ją uświęcić i zamienić w miłość, piękno, szczęście. Tylko tego pragnę. Jestem miłością i pragnę uszczęśliwiać i zbawić wszystkie moje dzieci. Taka jest moja natura i po to was stworzyłem.
Daj mi to twoje nic, tą słabość, tą bezsilność. Ja tego pragnę, tylko tego. Niczego więcej nie mogę przyjąć, bo nic więcej nie masz swojego. Przyjdź i ciesz się, że tak jest. Czerp ze mnie, ja tego pragnę. Nie zabiegaj o nic więcej, tylko o to, by być ze mną jak najbliżej, zawsze. Nie krępuj się swej grzeszności. Ja ją znam lepiej niż ty i chcę ci pomóc, chcę cię zbawić. Dlatego byłem człowiekiem, dlatego cierpiałem i umarłem jak człowiek, abyś ty mogła być Bożym dzieckiem, Bożym dziedzicem, mimo swej nędzy.